Cześć i witam Was na kolejnej prelekcji. Tym razem coś, co jest bliskie też i mojemu sercu, ponieważ kwestie związane ze Scrumem, z Agilem i właśnie z tym, że często organizacje deklarują korzystanie ze Scruma, ale niekoniecznie są agile'owe, niekoniecznie wiedzą, jak to dobrze ugryźć. No i właśnie dzisiaj o tym, jak podchodzić do zwinnego podejścia i w ogóle jak je stosować w naszej złożonej rzeczywistości, opowie nam Piotr Pobikrowski, Head of Planning and Delivery w firmie ProExcel. Cześć Piotr, daję Ci mikrofon i scenę.
Cześć, dzięki za przedstawienie i witam uczestników. Żyjemy w bardzo dynamicznych czasach, które cechuje właśnie złożoność technologiczna. Projekty informatyczne stawiają przed nami coraz większe wyzwania i coraz częściej próbujemy wdrożyć właśnie znane metodyki zwinnego zarządzania projektami, czy frameworki takie właśnie jak Scrum, co jest właśnie pozytywnym trendem. Jednak często nie widzimy, aby wnosiły one wartość do naszej organizacji i wydaje się, jakby miały bardziej marnować nasz czas, niż rzeczywiście usprawniać pracę. I dzisiaj chciałbym wspólnie, żebyśmy się pochylili nad tymi zagadnieniami i chciałbym wskazać Wam trzy najważniejsze rzeczy, których najczęściej zapomina się podczas wdrażania Scrum. Zanim jednak od tego zacznę, to dwa słowa na swój temat. Nazywam się Piotr Pobikrowski, jestem przedstawiony, dzięki. Jestem doświadczonym project managerem i Scrum Masterem, brałem udział w licznych, dużych i skomplikowanych projektach we frameworku Scrum z różnymi zespołami. Zarządzam też zespołem PMO złożonym z project managerów i Scrum Masterów i mam wgląd w ich wyzwania, które przed nimi stoją i to, z czym się zmagają na co dzień. I wykładam też zarządzanie projektami informatycznymi na polsko-japoński na kierunku MBA, więc tam też dużo różnych rozmów czy przypadków omawiam. I czerpiąc z tych wszystkich źródeł i często omawianych problemów, no dostrzegam taką potrzebę pracy nad podstawami i dzisiaj chciałbym od tego właśnie zacząć. Chciałbym zacząć od tego, że Scrum jest dość powszechnie znany i większość prawdopodobnie tu obecnych zna teorię i często ją praktykuje i najczęściej jest postrzegany jako framework, czyli przede wszystkim zbiór regularnych spotkań w kalendarzu związane z planowaniem pracy. Przy odrobinie zaangażowania pilnujemy rzeczywiście artefaktów, zobowiązań, czy backlogu produktu, sprintu, celów sprintu. Zaawansowani project managerowie i Scrum Masterzy kierują się nawet filarami, wartościami i szczerze mówiąc mamy szczęście, jeśli jesteśmy w zespole, kiedy rzeczywiście kiedy to się stosuje, tak, te wartości. Niestety bardzo zapominamy często, że ten framework ma realizować pewną koncepcję Agile, czyli zapominamy, po co się stosuje tego Scruma, myśląc, że już samo stosowanie go jest receptą na udany projekt i to zwinne wytwarzanie. A Scrum to tylko zbiór praktyk i haseł, jeśli nie pamiętamy o podstawowych założeniach właśnie Agile. Można powiedzieć, że Agile powinno być źródłem i sercem Scruma. Czym jest więc ten Agile?
Agile nie bez przyczyny jest nazywany sposobem myślenia czy sposobem pracy i podejście trzeba rozumieć też w samej swojej idei. Powszechnie znany jest manifest, często recytowany przez wielu z pamięci, czyli bardziej cenimy ludzi, interakcje od procesów i narzędzi, działające programowanie od szczegółowej dokumentacji, współpracę z klientem od negocjacji umów, reagowanie na zmiany od realizacji założonego planu. Ale manifest jest tylko podsumowaniem i uzupełnieniem. To 12 zasad zwinnego tworzenia oprogramowania mówi nam o tym prawdziwym koncepcie, jaki stoi za tym podejściem. I na przykład cała nam powszechnie znana idea częstego, regularnego, iteracyjnego wytwarzania wartościowego przyrostu jest oparta właśnie o treść tych 12 zasad. Te 12 zasad jest dostępnych na oficjalnej stronie Agile Manifesto. Ja w prezentacji kilka z nich przytoczę, natomiast rzeczywiście zachęcam do tego, żeby sobie przypominać regularnie te zasady. A w mojej prezentacji uwypuklę trzy najważniejsze takie koncepty, o których te zasady mówią. I na konkretnych przykładach omówimy też, dlaczego najczęściej nie udaje nam się o nich pamiętać i do czego to może prowadzić. Pierwszą najważniejszą rzeczą, o której zapominamy, jest to, że podstawowym celem stosowania podejścia Agile jest skracanie czasu dostarczania. Czyli służy temu wspomniany już ten proces iteracyjny i to, że ma być przyrostowy, wartościowy, cykliczny, działający przyrost. I mówią o tym między innymi takie zasady jak najważniejszy priorytet ma dana zadowolenie klienta dzięki wczesnemu i ciągłemu wdrażaniu wartościowego oprogramowania, czy dostarczajcie funkcjonujące oprogramowanie często w kilkutygodniowych lub kilkumiesięcznych odstępach. Im częściej, tym lepiej. Czy nawet działające oprogramowanie jest podstawową miarą postępu. Tak? To są trzy takie ważniejsze zasady. I przykład projektu, gdzie o tym zapomniano, to chciałbym przytoczyć jako właśnie taki use case. Przykład z życia i z doświadczenia. Przetarg publiczny. Znany zakres, działanie platformy, znany termin, oczywiście koszt licencji, w którym uwzględniony jest koszt wytwarzania tych rzeczy, których brakuje w systemie. Cały projekt jest ewidentnie w modelu waterfall. Całość dostarczamy do klienta dopiero na koniec projektu. Oczywiście możemy tu wytwarzać zwinnie i scrumowo, tylko że zespół dostawcy pracuje w modelu iteracyjnym Scrum, wiadomo, ale klienta nie ma. Project Manager reprezentuje zamówienie klienta. Klient nie ma bezpośredniego udziału i kontroli nad procesem. Tak, dostarczył po prostu zamówienie, zakres zamówienia. Zespół nie miał motywacji, by pilnować przyrostu, bo przecież ma bardzo dużo czasu i nie <laughs> musi być to przestrzegane. Nie musiał skupiać się na jakości i działaniu, bo przecież ma czas na poprawki. Tak? Skoro nie było rygoru realizacji konkretnego zakresu w sprincie, to nie estymujemy i nie planujemy pracy, bo przecież jak zrobimy, to wytworzymy.
Zaburza się zarówno odpowiedzialność za działanie, transparentność postępów, ocena, gdzie jesteśmy w projekcie. Zaburzenie pracy spowodowało, że wypaczeniu uległy także wydarzenia scrumowe. Były one upraszczane, bo po co marnować czas, skoro i tak nie ma sensu pewnych rzeczy robić, bo mamy czas. W efekcie pod koniec projektu niewiele rzeczy było skończonych. Wszystko było prawie działające. No wiemy, jak to jest w przetargach. Jak coś jest prawie, to znaczy, że tego jeszcze nie ma. A wrażenie zostało takie, że Scrum nie pomaga nam w wytworzeniu, a tylko marnujemy czas na niepotrzebne spotkania. Terminy musiały być na końcu aneksowane. Było dużo problemów natury odbioru przetargu i formalnych. Jaki z tego wniosek? Mając dużo czasu, mamy tendencję do zwalniania się z rygoru dostarczania po każdym sprincie działającego oprogramowania. Jak kiedy tego nie robimy, bagatelizujemy ten problem, że nic nie działa poprawnie, tak? I w efekcie nie ma kontroli ani nad projektem, ani nad terminem. I tutaj jeszcze chciałbym dwie ważne uwagi dać, o których też należy pamiętać. Chcąc dostarczyć coś szybko i sprawnie, nawet realizując coś już zgodnie z działającym oprogramowaniem, łatwo się skupić na tym, że dostarczamy coś niepotrzebnego. Dlatego, że w Agile'u mamy maksymalizować wartość dla klienta i taką przyjąć kolejność wytwarzania, żeby się kierować priorytetami tego, co przynosi największą wartość. Natomiast mamy tak zwaną pułapkę quick winów, czyli wiedząc, że coś jest łatwego i szybkiego do dostarczenia, musimy dostarczyć przyrost, bierzemy rzeczy na początek łatwe. Rzeczy łatwe bardzo często, no nie zawsze, ale bardzo często po prostu przynoszą mało wartości, są mało istotną rzeczą. Więc poświęcamy czas na początku projektu na to, żeby robić rzeczy mało istotne, a rzeczy najważniejsze zostawimy na koniec, kiedy jest mniej czasu, ponieważ chcemy osiągnąć szybki efekt, tak? Szybki efekt dobrego postępu. Drugą pułapką jest tak zwana pułapka perfekcjonizmu, czyli jak już ustawimy te priorytety poprawnie i zajmiemy się najważniejszymi rzeczami, to chcemy je robić perfekcyjnie do samego końca, żeby zamknąć tematy. No i tu jest problem taki, że jeśli nie mamy priorytetyzacji, na przykład MoSCoW, gdzie sobie rozdzielimy tę większą funkcjonalność na mniejsze elementy i powiemy, te są krytyczne i po zrobieniu ich idźmy do kolejnych krytycznych, tylko robimy wszystkie po kolei aż do najmniej ważnego. Znowu na koniec projektu brakuje nam czasu na to, żeby inne krytyczne rzeczy zrobić, bo zajmowaliśmy się rzeczami mało ważnymi, żeby tylko kończyć tematy. Tu przeszedłbym do kolejnego slajdu, na którym wspominam o drugiej rzeczy, o której zapominam, czyli zadowolony klient.
Nie skupiamy się na tym, czego oczekuje, czego potrzebuje klient. I służy temu zaangażowanie product ownera, ale przede wszystkim utrzymanie ciągłej i bezpośredniej komunikacji z klientem w trakcie tego wytwarzania, omawianie dodawanej wartości i też rozwiązywania różnych problemów czy wyjaśnienia wątpliwości. Przykładowe zasady Agile, które o tym mówią. Zespoły biznesowe i deweloperskie muszą ściśle ze sobą współpracować w codziennej pracy przez cały czas trwania projektu. Najbardziej efektywnym i wydajnym sposobem przekazywania informacji zespołu deweloperskiemu i wewnątrz niego jest rozmowa twarzą w twarz. I teraz jaki use case moglibyśmy tutaj przytoczyć? Taki use case, kiedy klient zamawia rzeczy opisane językiem biznesowym, ale nie rozumie technologii, ale nie musi, tak? Ale w efekcie nie wie dokładnie, co zamawia i jakie się z tym wiążą ograniczenia. Przykład projektu. Zamówienie od klienta. Klient inwestował swoje środki. Dostarcza, no więc wiadomo, że potrzebuje wartości, tak? Dostarcza wymagania opisane według swojej wizji, jak widzi system w swoim biznesie i opisuje je tak, jak potrafi. Nie zamawia odrębnej analizy, no ponieważ jest klientem komercyjnym i zazwyczaj nie potrzebuje takiej analizy wykonywać, więc na potrzeby wyceny robimy zestaw spisanych oczekiwań, jak ma system działać, co ma mieć, jakie funkcjonalności. No ale zostaje ostatecznie spisane tyle, ile jest potrzebne do wykonania wyceny dla klienta, no bo taki jest proces prowadzenia wyceny. Klient dostaje spisany zakres swoich oczekiwań, następuje podpisanie kontraktu, bierzemy się do pracy. Priorytety określone bardzo grubo, ale wiadomo, jak coś jest w zamówieniu, to musi być wszystko. Rozpoczyna się praca w modelu zwinnym. Klient jest bardzo zajęty, nie może za bardzo się konsultować, brać udziału w spotkaniach, ma odpowiedzialne obowiązki, wobec czego on pokłada duże zaufanie w tym zespole, że on wszystko wie, jak zrobić. Zespół? Oczywiście, zgodnie ze swoją najlepszą wiedzą i rozumieniem potrzeb, kompetentny zespół rozpoczyna rozwój systemu, który już posiada, żeby spełnić te wymagania, brakujące wymagania postawione przez klienta. Praca idzie dobrze, wszystko przechodzi testy, powstaje produkt gotowy do odbioru przez klienta. Czym jest problem? Okazuje się, że na końcu klient przychodzi, patrzy na produkt i nie jest taki, jak on to sobie wyobrażał. Wiele rzeczy nie jest użytecznych w taki sposób, w jaki będzie prowadził swój model biznesowy, dlatego że system działa trochę inaczej, niż on będzie prowadził biznes i chce sprzedawać konkretne produkty.
Ale gdy wzięliśmy na tapetę zamówienie, okazuje się, że wszystko jest zrealizowane zgodnie z zapisami. W efekcie straciliśmy czas na tłumaczenie, czemu musieliśmy zrobić w ten sposób, bo system tak działa, bo taka jest struktura danych. Robiliśmy korekty, by osiągnąć jakiś kompromis. Spędziliśmy czas na dyskusjach, na udowadnianiu i tłumaczeniu, czemu powinien być zadowolony. I mniej czasu prawdopodobnie byśmy spalili, gdybyśmy zawczasu omawiali z klientem konkretne zagadnienia i ustalali na bieżąco, jak wykonywać konkretny przyrost, niż potem na tłumaczeniu i wykonywaniu tych korekt. Dlaczego tak się stało? Zespół realizował kolejne zapisy tak, jak je rozumiał, ale i tak, jak działa system. Więc zgodnie z obecną konstrukcją mechaniki struktur danych. Dlatego nie mógł wyjaśniać żadnych wątpliwości lub tłumaczyć klientowi na bieżąco, ponieważ dla wszystkich oczywiście wymagania biznesowe były jasne i było jasne, że to musi być w kontekście systemu, który rozwija. Część pracy zgodnie z Agile była upraszczana. Znaczy zgodnie z Agile, to znaczy taka jest zasada, która mówi, że najbardziej wartościowy jest też po prostu przyrost prosty, spełniający wymagania bez żadnych fajerwerków. Więc były te zadania upraszczane, aby konkretne wymagania były spełnione według opisu. Był opis, działało wszystko zgodnie z zamówieniem. Natomiast w razie wątpliwości, klienta nie było, więc w razie wątpliwości klient nie pytał o szczegóły, bo nie było na to czasu, bo termin jest z góry ustalony, nie chcieli, żeby przypadkiem wyszły nowe wymagania, tak? Nowe niespisane wymagania i była jakaś przestrzeń do tego, że nie zdążymy. Więc przyjmowaliśmy własną interpretację tego, co jest napisane i własne rozumienie bez żadnego udziału klienta. Jaki efekt, to już powiedziałem. Dużo więcej pracy na koniec, dużo większe koszty po naszej stronie, a wycena została taka sama, no bo jednak to był podpisany kontrakt. Część można było pewnie negocjować, znaczy była negocjowana część, natomiast wiadomo, że klient raczej zadowolony z tego powodu nie był w całej tej sytuacji. Ale żeby też tak nie trochę w tych przykładach nie pokazywać negatywnych przykładów, pewnie mamy takie też doświadczenia negatywne, to podam pozytywny przykład. Przetarg publiczny w zakresie, w dokumencie opisującym, w jaki sposób powinien być prowadzony projekt, znajduje się dokument, który mówi o stosowaniu priorytetyzacji MoSCoW, o wytwarzaniu iteracyjnym, o tym, że klient bierze cyklicznie udział, regularnie, gdzie weryfikuje postępy, gdzie są na bieżąco omawiane zagadnienia, nie ma przerostu dokumentacji projektowej, jest po prostu rejestr zagadnień, rejestr ryzyk, podstawowe rzeczy, natomiast podstawą do wytwarzania są user stories zaakceptowane przez klienta z priorytetem MoSCoW.
Projekt zakończył się pomyślnie, zakończył się w pełnym zakresie i dla mnie to jest bardzo dobry przykład tego, że nawet w projekcie mocno sformalizowanym, takim waterfallowym, można stosować w zwinny sposób wytwarzania z powodzeniem, tylko musi to być przewidziane już na etapie tworzenia zamówienia. I ostatni punkt, o którym często zapominamy, jest to zespół. Najważniejszym problemem tutaj jest nierespektowanie zasad pracy zgodnego z tym podejściem zwinnym i pozostałymi zasadami też Agile. I tutaj nie mówię o wartościach Scruma, tylko o tym, co mówią wprost zasady. Na przykład twórzcie projekty wokół zmotywowanych ludzi, zapewnijcie im potrzebne środowisko oraz wsparcie i zaufajcie, że wykonają powierzone zadanie. Najlepsze rozwiązania architektoniczne, wymagania i projekty pochodzą od samoorganizujących się zespołów. W regularnych odstępach czasu zespół analizuje możliwości poprawy swojej wydajności, a następnie dostraja i dostosowuje swoje działania do wyciągniętych wniosków. Tu przykładem może być często rozrywanie członków zespołu scrumowego na różne inne zespoły, inne projekty. Powoduje to brak zobowiązania do tego, by dostarczać w terminie i ostatecznie do odpowiedzialności również za jakość. Czyli dla przykładu, takie przykłady konkretnych zachowań, które można zaobserwować w projektach. Mamy wiele projektów i nie respektujemy pracy w zespole iteracyjnym, pracy przy stałym backlogu, przy zobowiązaniu się do dostarczenia pewnej wartości, bo przecież jest dużo pracy i ktoś ją musi zrobić, więc nie ma żadnego problemu, żeby przyjść do zespołu, dorzucić troszkę pracy, podzielić zespół na dwa projekty. Mamy dużo małych projektów i mało ludzi, więc niektóre osoby współdzielą różne projekty scrumowe, więc wiadomo, mamy za mało ludzi, więc jedna osoba może być w kilku zespołach scrumowych, bierze udział w wszystkich spotkaniach, jest angażowana trochę tu, trochę gdzie indziej. Co to powoduje takie podejście? To powoduje brak skupienia na projekcie i na doskonałości wytwarzania w tym projekcie i brak też odpowiedzialności za to, że jednak możemy ulepszać to, co robimy i na skupieniu się na tym, żeby dowieść konkretny zakres czy konkretny cel sprintu.
Z innych zachowań bardzo często odgórnie decydujemy, czym się zajmuje każdy członek zespołu i kontrolujemy, co robi. Taki troszkę mikromanagement. I zamiast skupić się na tym, że zespół jest odpowiedzialny za dowiezienie projektu, skupiamy się na tym, żeby przydzielić ludziom te zadania i potem kontrolować, czy udało im się wykonać. Lub inny przykład, projektujemy rozwiązania poza zespołem. Pozostawiamy tylko napisanie kodu. To jest taki trochę komunikat, inni potrafią lepiej, albo wy nie zrobicie tego dostatecznie dobrze. I przychodzi tylko informacja, w jaki sposób coś wykonać. No w takim modelu też spada przywiązanie do produktu. Tak? Jest to takie trochę poczucie, że jest się w nim tylko na chwilę, jest się tylko tym, który pisze, nie tym, który projektuje. Ktoś to zaprojektował, inny, więc ja nie jestem odpowiedzialny za działanie, jestem odpowiedzialny za napisanie. Na końcu powstaje brak odpowiedzialności za produkt, za to, co się wytwarza, brak jakości, niedbanie o jakość, bo przecież to ktoś inny powiedział, co mam zrobić. Spada też motywacja, bo z tego wszystkiego to jest tak odbierane, być może tak nie jest, natomiast tak jest odbierane, że organizacja nie ma zaufania do zespołu. Więc ten zespół nie jest w stanie wytworzyć nic wartościowego, tylko trzeba mu powiedzieć, w jaki sposób to ma zrobić i kto powinien to robić. A skoro nie ma zaufania do zespołu, to oczywiście też każdy bierze personalnie, więc i do członków tego zespołu. No i ostatni taki element, który wpływa na motywację, na spadek motywacji ludzi, to jest takie twierdzenie, że ulepszanie pracy, ulepszanie procesu, skupianie się, omawianie, w czym były problemy i jak to zmienić na przyszłość, często uznajemy za zawracanie głowy lub stratę czasu. Bo, jak to niektórzy mówią, to jest gadanie, a nie robienie. A jeśli nie możemy czegoś udoskonalić, żadnego sposobu pracy, no to przyjmujemy, jest jak jest. Ludzie bardzo chętnie chcą coś poprawiać i ulepszać swoje środowisko pracy. Chcą ulepszać swój warsztat, chcą ulepszać. Bardzo nie lubią przeszkód. Kiedy eliminuje się ten element, gdzie możemy się pochylić i ulepszyć proces i porozmawiać o tym, co nie gra i co poprawić, dlatego że uznajemy gadanie za stratę czasu, to powoduje frustrację ludzi. Frustrację, że problemy, z którymi się mierzą, niestety zostaną na zawsze, bo ich się nie umawia i się nie eliminuje. Mają pretensje oczywiście do organizacji. Więc ostatecznie wszystkie te przykłady, które powiedziałem, kierują się dla użytkowników demotywująco i są skierowane przeciwko organizacji, dlatego że punkt widzenia jest taki. To organizacja mnie wyciąga do innych projektów, organizacja uniemożliwia mi uporządkowanie pracy, dbanie o jakość, bo muszę robić inne rzeczy. To organizacja nie pozwala mi ulepszać, bo mi mówią menedżerowie, że nie ma na to czasu, więc ostatecznie wina jest rzucana na organizację. Nie ma odpowiedzialności ani za przyrost, ani za kod, ani za jakość. I taki jest na końcu efekt. I tak, gdybym miał podsumować w trzech słowach, bo chciałbym parę minut zostawić na pytania i liczę na to, że może jeszcze jakieś będą, to trzeba zawsze pamiętać, że rozumienie tych 12 zasad zwinnego wytwarzania jest motorem, dzięki któremu zarówno ten manifest ma sens, jak i to, że Scrum działa. Bez tego staje się tylko wydmuszką i zbiorem reguł, które na koniec dnia mogą niczemu nie służyć. I stosowanie samych reguł bez rozumnego stosowania prowadzi zwykle do powtarzania tylko czynności, a potem do ich upraszczania, a na końcu rezygnowania. Dlatego, że ostatecznie jeśli coś nie przynosi wartości, to staje się stratą. Straty nauczyliśmy się eliminować, więc skoro coś nie przynosi wartości, nie ma sensu, redukujemy. Jak redukujemy, jeszcze bardziej traci swoją wartość. W takim modelu Scrum ma niewielką szansę na powodzenie, czy w ogóle na wniesienie czegokolwiek do projektu. Czyli w skrócie, powinniśmy skracać czas dostarczania i dostarczać działające oprogramowanie po każdym sprincie z działającym przyrostem i najbardziej wartościowym dla klienta. Dbać o zadowolenie do klienta i często się z nim komunikować, a najlepiej potwierdzać wszystkie wątpliwości, które mamy co do działania, dlatego że to produkt ma realizować jego potrzeby biznesowe, a nie zapisy zamówienia. I powinniśmy dbać o morale zespołu i pokładać im zaufanie i wierzyć w to, że potrafią się zorganizować. Oczywiście może nie tylko na wierze powinniśmy kończyć. Powinniśmy zachęcać, wspierać, motywować, pomagać, usuwać przeszkody i robić wszystko, żeby ten zespół potrafił, chciał i mógł projektować rozwiązanie, mógł być zwinny, mógł sprawnie działać. Te trzy rzeczy to są takie najważniejsze bullet pointy mojego przekazu do Was. I oczywiście zachęcam do regularnego odwiedzania tej oficjalnej strony Agile Manifesto i przypominania sobie tych podstaw regularnie. Jest ich 12. One zostały stworzone jako spójna koncepcja takiego zwinnego podejścia. I myślenie o tym wybiórczo, że weźmy sobie 6, bo 6 nam nie pasuje, albo 8 jest fajnych, ale tam 2 to nie bardzo, bo my pracujemy inaczej. To też taki częsty argument. My pracujemy inaczej, tak? No prowadzi do pewnych wypaczeń i do nie do końca rozumienia tego, czemu ta Agile służy. Upraszczając te zasady, rezygnując z nich, sprowadzamy Scrum tylko do pewnego zbioru spotkań, który nie będzie działał. Wtedy też niekoniecznie jest sens aż tak się spastwić i mówić, że musimy koniecznie wdrożyć Scruma, ale też nic dziwnego, że nie wnosi nic z naszej organizacji. No i na koniec dnia też pamiętajmy, że tutaj powiedzieliśmy sobie tylko o podejściu Agile, ale gdy już się pilnuje tego konceptu, to oczywiście za tym idzie cały framework Scruma, czyli filary, wartości, role, wydarzenia, artefakty i zobowiązania. I one też mają swój sens i swój własny cel istnienia, ale to byłby już zupełnie inny temat na osobną prelekcję.
Więc dziękuję Wam za uwagę, zapraszam do pytań. Teraz mamy tylko kilka minut, chyba 4 z tego co widzę, natomiast jutro też będę na miejscu wydarzenia, chętnie mogę podyskutować o wyzwaniach.
Świetnie, to też jest bardzo przydatna informacja. Dzięki, Piotr, za to wystąpienie, dużo fajnych informacji i od razu też sporo pytań. Że może zaczniemy tak po kolei na razie. Wspominałeś o pułapce braku zaufania. Co może zrobić zespół, który się w niej znajdzie?
Ja to zawsze uważam, że o problemach należy rozmawiać. Na pewno nie rozwiąże się problemu, jeśli nie poruszy się tego tematu braku zaufania i warto dojść do przyczyn. Być może, tutaj mi trudno powiedzieć o tym przypadku konkretnym, często brak zaufania polega na tym, że jest jakiś mikromanagement, kontrola, tak, czy narzucamy jakieś rozwiązania i nie ufamy w to, że ktoś sam zrobi coś dobrze. I oczywiście nie mówimy tutaj o braku transparentności. Pamiętajmy, że podstawowym założeniem Scruma jest transparentność postępów i pracy. Natomiast wierzymy, mamy zaufanie, że ci pracownicy to zrobią. Jeśli nie ma zaufania, to ja bym odwrócił pytanie. Czy jest wsparcie dla tych pracowników, żeby to zaufanie jednak zbudować? No bo brak zaufania wiąże się z czymś. Być może nie wierzymy w czyjeś kompetencje. To czy jest wsparcie, żeby te kompetencje budować? Więc bardziej do tego, żeby dojść przyczyn i porozmawiać o problemie z kimś wyżej.
Okej. Kolejne pytanie. Jaki wpływ ma praca zdalna na działanie projektu według Scruma? Czy praca online poniekąd przeszkadza w komunikacji?
Uważam, że nie przeszkadza w komunikacji. Spotkania, jeśli będziemy pilnować celów spotkań, zresztą to dotyczy całego zarządzania projektami. Spotykać się bez sensu nie ma nigdy sensu. Jeśli każde spotkanie będzie miało swój cel i tak jak w Scrumie, każde z tych spotkań, wydarzeń scrumowych ma swój cel i ten cel będzie realizowany i będziemy dbać o transparentność i dostępność według backlogu, no to nie widzę potrzeby czy jakichś wielkich przeszkód, żeby tego Scruma realizować zdalnie. Być może ta komunikacja nie jest taka prosta w ciągu dnia, tak, żeby ktoś cały czas obserwował czat i odpowiadał na bieżąco, natomiast Scrum no też niekoniecznie tego wymaga. No, jeśli potrzebujemy refinementu lub omówienia jakiegoś zakresu, wyjaśnienia wątpliwości, możemy się, potem mamy też daily, tak, żeby umawiać, możemy się umówić, że potrzebujemy kilku spotkań i w ciągu dnia kilka spotkań zorganizować w kalendarzu. Oczywiście komunikacja jest trudniejsza online, ale nie jest to coś, co nam uniemożliwia pracę.
Okej. I ostatnie pytanie. Resztę proszę już, jakbyście mogli, po prostu jutro spróbujcie złapać Piotra. Jak pogodzić zadowolenie klienta z implementacją najlepszego produktu, gdy to klient decyduje, gdzie i co implementujemy i popełnia przy tym błędy architektoniczne, bo nam po prostu nie ufa, bo uważa, że wie lepiej.
Czyli klient projektuje, a zespół dewelopuje, rozumiem, tak?
Tak, tak bym to rozumiał.
Jeśli to nie jest, rozumiem, że to jest rola trochę głębsza niż product owner, który przedstawia wartość biznesową, tak? Tylko przychodzi jakiś architekt zewnętrzny, no to uważam, że ten architekt zewnętrzny powinien być członkiem zespołu. Jak będzie członkiem zespołu i będzie współtworzył z zespołem, no to wtedy też mamy projektowanie w ramach zespołu. Więc tutaj pytanie jest, do jakiego poziomu projektowania jaka jest rola tej osoby i do jakiego poziomu schodzi. Jeśli to jest deweloper, to on może być członkiem zespołu. Poza tym pamiętajmy też, że product owner też jest członkiem zespołu. Więc jeśli on z nami cyklicznie współpracuje i omawiamy, no to on też przychodzi z pewną rzeczą. Natomiast pytanie, kto odpowiada za architekturę rozwiązania? To jest też ważne pytanie.
Okej, bardzo Ci dziękuję. Tak jak wspomniałem, nie mamy czasu już niestety na więcej pytań, na odpowiedzi, na więcej pytań, natomiast Piotr będzie jutro na żywo również na Warszawskich Dniach Informatyki, więc będziecie mogli go złapać i dopytać jeszcze o kilka szczegółów. Bardzo Ci dziękuję za prelekcję, za szereg naprawdę wartościowych i ciekawych informacji. No i słyszymy się już na kolejnym spotkaniu. Dzięki.
Dzięki, dzięki wszystkim.